W latach osiemdziesiątych emigranci z Polski często nie otrzymywali pobytu stałego od razu. Liczyli na pozostanie w Kanadzie przez tak zwane zasiedzenie i z powodu trudnych warunków życia sprowadzenie rodziny zostawiali na lepsze czasy. Ich pierwsze wigilie były bez najbliższych.
Ponieważ byłem sam, postanowiłem pójść do centrum miasta, zobaczyć świąteczne dekoracje. I tak włócząc się trafiłem do takiej altanki, gdzie zobaczyłem leżącą paczkę. Zbliżyłem się, paczka się zerwała, okazało się, że to był bezdomny. No, w wieku około czterdziestu, strasznie brodaty człowiek. I tę pierwszą Wigilię właśnie spędziłem w jego towarzystwie, gadając, paląc papierosy, opowiadając o swoje życiowe historie. I tę Wigilię chyba <laughs> będę wspominał do końca życia jako najbardziej niezwykłą.
Pani Małgorzata Osińska przypłynęła do Kanady z mężem i czteroletnim synem. Ze statku zeszli tuż przed Wigilią.
Mieszkaliśmy w małym pokoiku przy kościele, także Polonia, która tam mieszkała w Thunder Bay, bardzo nam pomogła w tym okresie. Rodzina, która pochodzi tak jak my ze Szczecina, zaprosiła nas na Wigilię i to była nasza Wigilia, którą ja do tej pory pamiętam. Było oczywiście wszystkie potrawy tradycyjne. Pani domu stanęła na wysokości zadania. O, tylko takie kanadyjskie, powiedzmy, akcenty. Pan domu sam złowił rybę na święta i sam ją wędził.
Prezenty, które otrzymali pod choinkę, to artykuły pierwszej potrzeby.
Były to, powiedzmy, kołdry, talerze, widelce, ciepłe okrycia.
Prezenty jednak nie rekompensowały rozłąki z rodziną i ojczyzną.
Tęsknota. Teraz jest to inna decyzja w tej chwili, bo drzwi są otwarte i każdy, kto tu przyjeżdża, może na przykład stwierdzić, że to nie jest dla niego życie. On się nie nadaje na emigrację i może wrócić. A w, tam, w tamtym okresie była to decyzja taka, że zamykało się za sobą wszystkie drzwi, kontaktu prawie zero.
Nie było dostępu do internetu, a minuta rozmowy z Kanady do Polski kosztowała?
No jak dobrze pamiętam, koło trzech dolarów. Także nie było to tanio, a do tego trzeba było jeszcze godzinami wykręcać numery, bo oprócz Warszawy, do której można było się dodzwonić w miarę szybko, do innych miast trwało to godzinami. Także nie było lekko.
Mówiąc obrazowo, dziesięć minut rozmowy z Polską to była dniówka na budowie.
Większość nie zdawała sobie sprawy, bo dla nich sam fakt, że ktoś był na zachodzie i zarabia w dolarach, yy, świadczył o tym, że my mamy wszyscy tyle pieniędzy, że trzy czy pięć czy dziesięć dolarów nie było dla nas żadną sumą, a mnie było wydać dziesięć dolarów w tamtych czasach, w osiemdziesiątych latach trudniej w Kanadzie niż w Polsce.
Dzisiaj te emigranckie wspomnienia ze swoich pierwszych wigilii na obczyźnie przekazują dzieciom.